Hej, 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 ja jestem Matcraft, widzimy się w kolejnym odcinku na moim kanale z Minecraft, naszej, naszej serii Na skraju podróży. Z naszej jakby wioską zamku, wioską zamku, tak? Znaczy no, to ma być bardziej jako miasto, takie średniowieczne. A w poprzednim odcinku wzięliśmy, jakby robiliśmy taką jakby otoczkę z, właśnie z tego kamienia, z tego co pamiętam. E, co prawda w środku jeszcze nie jest, no ale to kiedy się zrobi. Ja bym wolał dopiero właśnie zacząć robić pojedyncze budynki, a potem właśnie no dorabiać te mury. Dlatego, że no, że może być jakieś, że będą jakieś budynki, co będą się jakby łączyć z murami, po prostu jakoś to uwzględnić. E, I ten odcinek może być akurat bardzo krótki, dlatego że po pierwsze dawno nie nagrywałem, po drugie nawet się nie spodziewałem, że się nadarzy ta okazja na nagrywania, więc po prostu chciałem ją wykorzystać, ale nie wiem, jak to się uda. I też mało co tak naprawdę robiłem poza odcinkiem, no właśnie no, niby właśnie dawno nie nagrywałem, a mało co właśnie robiłem, bo nie miałem głównie właśnie czasu. Powinniście teraz zobaczyć, ja tutaj właśnie zrobiłem jakby taki, no, takie właśnie jakby, no, dół, takie ścieżki, o. No to będą jakby miejsca, w które będą iść drogi. To są jakby tylko główne drogi na razie. Potem się jakby zajmę takimi, no, bardziej pobocznymi, właściwie to na tym odcinku pomiędzy. E, zrobiłem sobie taki plan na po prostu, no, e, zrobiłem takie zdjęcie jakby mapy. No i potem narysowałem, gdzie będą iść drogi, więc po prostu tak będę to wykorzystywać. A w tym odcinku, no to właśnie, no, trochę z tym porobimy jeszcze. Raczej mało co, ale no tak, żeby było. I też chciałbym zacząć i po prostu pogadać trochę, no bo no, dawno nie nagrywałem, przez co nie miałem jak trochę o tym pogadać. To nie tak, że dużo gadam na odcinkach, znaczy no, dużo gadam, ale mało co jakby co takiego się działo, <laughs> więc no to jest trochę taka nowość. Chcę znaleźć sobie miejsce, od którego zacząć robić te właśnie drogi. To powinno, jedna droga powinna się chyba gdzieś tędy, gdzieś tędy to będzie ta droga. E, bo w skrócie główne drogi to będą takie najbardziej szerokie i one będą iść od e, bram. E, to jest jedna, druga, trzecia, czwarta i piąta, tak? I po prostu będą iść do centrum, które jest tutaj. E, nie dokładnie tutaj, gdzie jest ten e, fontanna, tylko gdzieś bardziej tutaj, o. E, szerokości tych dróg będą różne, na pewno właśnie im bardziej będą tak schodzić z głównej ścieżki, to będą jakby mniejsze. A takie właśnie najbardziej główne to będą takie bardziej szerokie. E, to jakby zostało właśnie, no, e, jakby wtedy, pro, ja tędy pro, ja kiedyś, znaczy no, planowałem już dawno temu, którędy miałyby iść te drogi. Nie chciałem właśnie kopać, tylko po prostu postawiłem taki właśnie, no, szlaczek z tych dripstone'ów, żeby był.
Może drogi nie idą idealnie tam, gdzie właśnie jest ten szlaczek, ale to by było takie mniej więcej, którędy właśnie miał iść. Miały iść te drogi. A co do tego, co takiego się pozmieniało, albo właśnie co chciałbym zmienić? Zastanawiam się, jakby właśnie pozmieniać jakby mój content na kanale. No, ostatnio mało czasu, ale e, tak się zastanawiam właśnie, chciałem zrobić takiego, że kiedy się skończy ta seria, bo skończę, wiadomo, ona dalej leci, e, z Borderlandsów, to zrobić coś takiego, że będzie jakby właśnie no, jedna taka piątkowa seria i dwie środowe. Nie będzie takiego, że będą dwa odcinki w środę, tylko po prostu naprzemiennie. Jeden odcinek z tego, jeden odcinek z tego. Tak właśnie odcinki zrobić. Tylko właśnie, no, jakie chciałbym to mieć grę. No i właśnie, no, jaki tutaj w piątek, bo póki co w piątek był tylko Minecraft. I póki co to się nie zmieni, ale tak dlatego, że... Znaczy, no tutaj chciałbym bardziej takie, no, singleplayowe jakieś gry, takie większe można powiedzieć, takie, na których mam jakiś pomysł. Czyli raczej będzie po prostu Minecraft i nie wiem, może będą jakieś większe, fabularne gry. A w ten, a w środy to będą właśnie, no, naprzemiennie to będą raczej takie mniejsze jakby fabularne gry. Takie po prostu, no, takie bardziej można, albo luźne gry, albo takie, no, co nie mają właśnie taką bardzo, właśnie taką poważną fabułę, albo taką wciągającą, jak to nazwać. Po prostu takie właśnie mniejsze gierki, albo myślę po prostu z jakąś serią właśnie koopową, bo mam właśnie dużo gier, które mogę zagrać z znajomymi, a oni by właśnie, no, znaczy no im, im właśnie przeszkadza, żebym mogli, właśnie no ja bym to nagrywał, więc no można by właśnie zagrać. Więc tak sobie planuję. Jakie dokładnie to to, to się akurat zobaczy, jakie się, znaczy no, okaże, można by zagrać. To musiał akurat wszystko sobie właśnie przemyśleć. No zapewne jak nie będę miał pewności, co takiego właśnie nagrać, tak jak zawsze będę dawał wam makiety, więc no, e, będziecie mieli mniej więcej taki podgląd, co ja takiego jakby mam e, w planach nagrać. No bo będę właśnie was się pytać. A mam właśnie trochę dużo właśnie gier w zanadrzu, które mógłbym zagrać. Właśnie e, ja wiele z gier, jakie właśnie tutaj nagrywam, jak pewnie zauważyliście, to już kiedyś grałem, praktycznie wszystkie, tak jak właśnie mówiłem. Minecrafta też dawno, właśnie często grałem, się dużo grałem, w Terrarię grałem, w tego właśnie Borderlandsy grałem. E, jedyne co to właśnie Undertale było taką grą, którą właśnie nigdy nie grałem. I to był właśnie mój pierwszy raz na tym, chociaż dużo o nim wiedziałem, to nigdy nie zagrałem. I takie pytanie, czy no, będzie dużo więcej takich gier, które ja już kiedyś grałem? No tak. Czy właśnie będzie to główny ten content? I tak, i nie, no się zobaczy, jakie to są te, ale też, żeby nie było, no to ja większość z tych gier, to właśnie, tak mówię, ja grałem, ale ja, znaczy to dawno kiedy, dawno temu grałem, przez co mogę wiele rzeczy nie pamiętać. No, to nie będzie tak, że po prostu ja wejdę na świat od razu w speedrun, Czy tam na save'a, zależy jaka będzie gra. No właśnie tak się zastanawiam, że właśnie tak sobie pozmieniać ten content, żeby było trochę tego, trochę tamtego. Bo jednak dalej chcę, żeby mój Minecraft to była jakby taka główna seria, która właściwie będzie pojawiała co tydzień. A taka będzie co właśnie co dwa tygodnie, to takie właśnie mniejsze. Czyli właśnie albo z kimś, albo właśnie ten, taka właśnie mniejsza gra. Znowu oni. Ech, zostawię ich. Nie wiem po co ich bić, chociaż jest jakaś, są tu krowy, dobra. Załatwmy ich i po prostu wyjmijmy mleko. Ja bym najchętniej chciał, żeby oni załatwili tego. Wtedy nie dostanę... Chociaż czekaj. Jestem na nowej wersji, to tutaj powinien właśnie wypaść butelka. Dobra, zapomniałem o tym. Bo jeśli ktoś nie wie, no to na najnowszej wersji e, jest ten. Znaczy no, nie, nie na tej z tym całym krykim, krik, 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 nie, nie jak się mówi, nie wiem jak on się nazywa, po prostu tym stworem nowym. E, to nie jest jeszcze ta wersja, to jest jeszcze jeden dwadzieścia jeden, czy jeden dwadzieścia, nie, już nie pamiętam. E, po prostu ta wersja, w której dodali te całe komnaty prób, ok? Ja gram właśnie na tej wersji. Jakby ktoś nie wiedział, tutaj jest coś takiego, że teraz nie ma, nie ma, że jakby zabijesz tego e, przywódcę e, tego, tego patrolu, tak to się nazywa chyba? E, to zostaje właśnie efekt tego Badomena, dostać taką potkę. Zobacz, ta butelka, są różne poziomy, to jest... Uuu, piąta! O kurde, niezła nam się trafiła. I dopiero gdy się to wypije, to wtedy się dostaje ten efekt Badomenu. Teraz nie trzeba się tak bardzo się bać. To jest nawet fajne i właśnie teraz się nie wywoła właśnie niekontrolowanego, znaczy no, może niekontrolowanego, ale niechcianego najazdu. Ale właśnie dlaczego takie zmiany? E, dlatego, że teraz w tym właśnie Trial Chamberze, czy kiedyś do niego pójdziemy, może... Może właśnie dostaniemy mapę od jakiegoś villagera, no to ten, e, ale właśnie e, w tym Trial Chamberze, jeśli właśnie ma się ten efekt, to on wtedy działa na te spawnery i wtedy spawnuje właśnie wiele mocniejsze stwory. Więc no, e, jakby to powiedzieć, może być takie właśnie, że ktoś specjalnie właśnie pozabijał miał jakiś duży level. No właśnie nie, nie wiem jak się właśnie nabijał większy level, chyba to, że po prostu jak zabijesz wiele tych, tak? Jak zabijesz wiele tych właśnie przywódców najazdu, to wtedy ci się zwiększa level. Ja nie pamiętam. I po prostu dzięki temu właśnie, no, i nagle po prostu, no, zbliżysz się wioski, bo na przykład, nie wiem, szukałeś tego tri-, Trial Chambera, no i ci zmarnowało to, e, ten efekt. I to jest właśnie, to by było słabe. A jeszcze w dodatku ten, e, przecież musisz wejść do wioski, żeby zdobyć mapę. <laughs> Więc tym bardziej, no.
Tym bardziej przecież no musieli jakoś z tym zrobić. No bo co, masz teraz, masz ten efekt, chcesz pójść do tego Trial Chambera, żeby, znaczy do komnaty prób, żeby no dostać lepsze nagrody, ale <laughs> nie możesz, dlatego że no, żeby dostać mapę, musisz wejść do wioski. Jak ty już wszedł do wioski z tym efektem, no to straciłbyś efekt, a wioskę by najechali. No, takie trochę niezbyt. W ogóle to co sądzicie właśnie o tym e, Krikim? Krik... Właśnie nie, nie, nie pamiętam jak się właśnie, nie pamiętam jak się on dokładnie nazywał. Po prostu tym nowym stworem. Ja bym powiedział, że ciekawy koncept, bo coś takiego nie było w Minecrafcie. Znaczy to jest dość popularne właśnie w jakichś horrorach, że właśnie no masz stwór, który do ciebie, no, że no się zbliża, kiedy na niego nie patrzysz. Ale stwór, stwór, którego nie można zabić? Ciekawe. Znaczy da się jedynie jako właśnie przy zabijać, znaczy niszcząc ten blok, ale właśnie samego stwora tak uderzając to się nie da. To jest trochę właśnie ciekawe. Tego też nie było. Nawet e, ten Warden, który miałby być takim stworem, czego się nie powinno zabijać, dalej można go zabić, no bo go się nie powinno, a nie, że nie można. A Creaking? No to to już co innego, no bo go się oczywiście nie da. No coś tam, trochę to pogadałem. Chciałbym to skończyć. Nie wiem, jak krótki będzie ten odcinek, ale no, będziecie wiedzieć. Ja będę po montażu dopiero. Cóż, ja się z wami żegnam. Na razie, cześć i pa. Macham z wami łopatą, a wy machajcie razem ze mną. Może nie łopatą, bo rozwalicie monitor, ale... No cóż, widzimy się w następnym odcinku, zapewne za tydzień. Hej. Mam nadzieję, że do tego czasu zrobię więcej. Bo z tymi drogami już dokończę chociaż te dziury.